Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, że również dla dziecka można zrobić skarpetki na dwóch drutach. Tutaj już podrobiłam, miałam 22 oczka. To jest na dwuletnie dziecko, a więc ona musi przylegać do nóżki, ta skarpetka. Można zrobić również wyżej, ale ja myślę, że tyle starczy, gdzieś na 12, 10-12 cm wysokości. Tu, proszę zobaczyć, robiłam prawo, lewo, ściągacz. Tu dodałam dwa oczka, ponieważ chciałabym bardzo, żeby się dzieliło na 4 i to jest bardzo ważne. Czyli jak tutaj miałam 22, dodałam 2, żeby było 24 i wtedy to się dzieli na 4, mamy po 6. Albo możemy zrobić następne razy po 4, to będzie następne 28, 32. Zależy jak grubo mamy nitkę, na druty 3,5. Jeżeli była grubsza, to możliwe, żebyśmy musieli mieć mniej oczek. Gdy była cieńsza, możliwe, że więcej oczek. Tutaj dodałam te dwa oczka, żeby mieć parzyście, że się dzieliło na 4 i podrobiłam ze 3 cm na tą piętę, żeby się zawijało. I wtedy robię tak. Tutaj zostawiam 6, tutaj zostawiam 6, to jest 12 i te środkowe 12 będę robiła około jeszcze z 2 cm, 2-3 cm, żeby nam się to fajnie napięcie zawinęło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest to, co zostaje. I środek te 12 będę teraz robić ten wzór dalej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Środek będę robić dalej i tutaj też nam zostanie wtedy 2, 4, 6. Tak ma być. I teraz te boki zostawiamy, nic nie robimy, robimy sam środek. Pierwsze ściągamy zawsze i tutaj przekładamy, robimy lewe oczka po lewej stronie, po prawej stronie robimy prawe. I teraz tak, z tej strony również zostawiam te 6 i robię te 2 cm, tylko ten środek. I z tej strony również. Zaczynam robótkę, ściągam jedno pierwsze oczko zawsze.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Widzicie? Już robi się dalej. Tu jest już niżej. Tak ma być. To jest wszystko dobrze. I tutaj znowu robimy dalej. Możemy przełożyć i ściągamy. I robimy 12, 2, 3. Tu po bokach będą się robiły takie dwie dziury, dwa pęknięcia. Później je zszyjemy. Tak to już wygląda. I to jest ta pięta. Teraz robię tak, że te boczne oczka zbieram. Czyli idę dalej i robię prawe oczka po prawej stronie. Te 6 bocznych przekładam. Tak zimno już się robi, że naprawdę aż jest ochota już coś ciepłego robić. I teraz robię te 6 bocznych razem z tymi 12, środek ten cały, co robiliśmy teraz. I teraz zbieramy te 6 z drugiej strony. Tak robimy do końca. I proszę już zobaczyć tutaj, ta pięta nam się tu robi. Tu zszyjemy i już będzie pięta gotowa. A więc albo po prawej stronie. Proszę zobaczyć, tu już jest ta piętka. Teraz do końca już robimy na tą długość, nie wiem ile dla dziecka. Z 10 cm musimy podrobić co najmniej dla dziecka. To jest dwuletnie dziecko. Ja robię dla dwuletniego dziecka, a więc z 10 cm podrobię. Nic nie będę dodawać oczek ani spuszczać. Dopiero na palce zacznę spuszczać. To Wam pokażę. Składamy i pokazuję Wam już teraz, jak ta skarpetka ładnie nam tutaj się robiła.
I będzie szła w tą stronę i będziemy zakończać. A więc proszę zobaczyć, bardzo prosty sposób, naprawdę. I myślę, że warto zrobić. Mnie nie przeszkadza, że tu jest szyte. I myślę, że dla dziecka również. Najważniejsze, żeby było ciepło. Mam pokazać, jak zacząć tą robótkę, tą skarpetkę dla tych z Państwa, którzy jeszcze nie robili. A więc potrzebuję 22 oczka, ponieważ tak zaczynałam. 22 oczka. I na ten brzeg luźny, tutaj, żeby Wam było luźno, że dziecko, że nie ściskało mocno, potrzebujemy jeszcze z 5-6 oczek, a więc proszę zobaczyć, jak on się ładnie tutaj nadaje. I to chcę pokazać, czyli 27 oczek muszę nabrać. Z góry, przez rękę, tak przez palce, trzymamy na dole. Z góry, dwoma drutami z góry, raz, pod, za nitkę i tą samą drogą wracam, puszczam i ściągam. Mam już dwa, zawsze za pierwszym razem mam dwa. Raz, dwa, trzy, ściągam. Mam już trzy, cztery i luźno. 5, 6. Mam już teraz 27 oczek, jeden drut ściągam i zaczynam teraz przerabiać. Prawo, lewo. Pierwsze ściągam, prawe oczko, przez drut, lewe oczko. W oczko za drut jest prawe. Macie również na moim kanale. Może podam Wam link do tych wzorów również. Prawe, tu lewe. Ponieważ zrobiłam 5 oczek za dużo, muszę je zgubić za pierwszym razem, bo była jedna szersza, czy muszą być jednakowe obie. Dwa oczka biorę dwa oczka, nabieram, wbijam się w te dwa oczka, za nitkę przerabiam. Już mam zgubione jedno oczko. I robię lewe i prawe i lewe i drugie oczko. Dwa za nitkę, już mam drugie zgubione. Tak co kawałek robię. Po prostu możemy i lewe, dwa i lewe przerabiamy przed drutem. Tu już mamy trzy. Czyli to wszystko jedno. I robimy teraz te 22 oczka. Po ściągaczu dodamy jeszcze dwa. Prawe, lewe.
Tak robimy do końca. Ten ściągacz tutaj na tą samą wysokość. Później dopiero dobieram dwa oczka i zmieniam ten wzór również. Tu jest ten ściągający, tutaj jest ten normalny prawo. I proszę zobaczyć, podrobiłam tą drugą skarpetkę na tą samą wysokość, żeby Wam pokazać, jak ja to robiłam dalej. A więc długość jest ta sama. Tutaj mam 22 oczka. Trzeba dwa oczka dodać, żeby było 24. I teraz zmieniamy również ten wzór. Robimy po jednej stronie prawe, po innej stronie prawe, wbijamy się za nitkę, przeciągamy się, <laughs> przeciągamy na drugą stronę, wbijamy się za nitkę, przeciągamy, wbijamy się za nitkę i przeciągamy. To są tak zwane prawe za nitkę, że w oczko za nitkę przyciągamy, w oczko za nitkę przeciągamy. I teraz musimy dobrać te dwa oczka, a więc wbijamy się w jedno oczko, za nitkę przeprowadzamy, nie spuszczamy, tylko z tej strony jeszcze raz za nitkę, przez nitkę i już mamy tutaj te dwa oczka zrobione. A więc jedno już mamy. Idziemy dalej. Teraz robimy drugie, a więc z lewego oczka robimy znowu za nitkę, przeciągamy, nie spuszczamy, tylko z tej strony i drugie. A więc mamy już te dwa oczka, czyli razem mamy 24. A z tej strony robimy już lewe oczka. Pierwsze spuszczamy. Nitka zawsze będzie z tej strony. Potem mam linki do tych wzorów. I robimy tak samo jak w tej tutaj, na wysokość 3 cm dotąd i wtedy ten środek. Podrobiłam. Tutaj od pięty, gdzie ta dziurka jest na 10 cm, mam zmierzone i już możemy zakańczać. Zakańczać to znaczy, że robimy tutaj ten taki szpic, jakby ten przód tego, tam gdzie palce będą, a więc nie było równo tak zakończone, tylko też tak jak na palce troszeczkę. A więc jedną stronę zwężamy i drugą stronę osobno zwężamy. To znaczy Pokażę Wam, że jedną stronę zostawiam teraz, a drugą zaczynam robić i spuszczam po bokach po jednym oczku. Dwa oczka i przez te dwa oczka przeciągam i już mam jedno oczko spuszczone i robię już dalej. Przekładam na drugą stronę i znowu dwa oczka. Raz, dwa, za nitkę i ściągam. I mam znowu jedno oczko. W ten sposób mam ściągnięte już drugie oczko, czyli miałam 12, teraz będę miała 10. Podobnie robimy jak te inne skarpetki. Tylko chciałam pokazać Wam, że to jest dla chłopca, bo jest niebieska, dla dziewczynki też można tak samo zrobić. Dwa oczka, za nitkę ściągamy. Już mamy następne ściągnięte i przerabiamy. Pokażę Wam dwa razy i do końca przejdę. Przekładamy i znowu dwa oczka. Raz, dwa, za nitkę ściągamy. Już mamy drugie oczko ściągnięte. I tak samo robimy z tą drugą częścią i z tą drugą skarpetką. Tutaj mamy 2, 4, 6 oczek, czyli nam się tutaj o połowę zmniejszyło. Było 12, mamy 6 i teraz te 6 zakończam na raz. 2, za nitkę spuszczam, znowu nabieram. 2, za nitkę spuszczam, znowu nabieram. Tak robię do końca. Teraz przykładamy tutaj tą nitkę, tu gdzie ten drut jest szpic, ten przód. Przykładamy tutaj nitkę tą, proszę zobaczyć, i zostawiamy z 3 cm i bierzemy te dwa oczka. Raz, dwa, za nitkę spuszczamy. Czyli tą drugą stronę robimy tak samo. Mamy lewe oczko jak tą całą robótkę. Aż będziemy mieli 6 oczek, zakończymy na raz. Tą skarpetkę możliwe, że zrobię w jeden filmik. Nieraz nie idzie zrobić w jednym filmiku. I znowu z tej strony za nitkę i tak już robimy do końca. I wtedy już zszyję. Zaraz pokażę Wam, jak się taką skarpetkę zszywa. I znowu z tej strony.
Czyli to jest skarpetka na 2 latka. Jak będziecie mieli jakąś skarpetkę dla dziecka, które będzie miało dłuższą nóżkę, to musicie po prostu wziąć ze 4 oczka więcej przy takiej właśnie tutaj grubości nitki i wtedy troszeczkę dłuższą skarpetkę. A poza tym robimy podobnie. Mamy 6, proszę zobaczyć. Tak samo. Wtedy składamy tutaj, proszę zobaczyć. Wtedy tutaj szyjemy tą górę, tutaj ten przód, te boki najpierw i skarpetka jest gotowa zaraz. Jeżeli by były jakieś pytania, to proszę pytać, nie ma problemu. I zakończamy i dwie skarpetki są zrobione. Teraz przejdę do zszywania i jak zszyję, przerobię filmik, wstawię Wam, żebyście już mogli zacząć sobie robić, bo pewnie zimno już tuż, tuż. I również ta skarpetka już jest zrobiona. Zszywamy nitką cienką najlepiej, żeby nam tutaj nie było za grubo w palcach, czy tam, gdzie szyliśmy. Zszywamy, to bierzemy tak, rozkładamy tu gdzie pięta, proszę zobaczyć, kładziemy tak i tutaj będziemy te dziurki zszywać po boku, tu i tu. Tutaj mamy dziurę, musimy ją zszyć. Zaczynamy troszeczkę z pół centymetra od tej dziury, wbijamy się i do tyłu, i do przodu, tak jak każdą robótkę. Podam Wam również link, jak się szyje ekstra, gdzieś mam też zszywanie. Tu mamy tą drugą dziurkę. Bierzemy tak i zszywamy ją wzdłuż, tak jak gdyby. Tak to już wygląda. I teraz przechodzimy do zszywania tej skarpetki. Tu zaczynamy tutaj od palców, idziemy w kółko tu, aż dojdziemy tutaj. Możemy wszystkie tak te nitki pozakręcać, powszywać, poobcinać, żeby nam nic nie sterczało, nawet po lewej stronie, żeby była robótka czysta. Oczywiście znowu z pół centymetra wbijam się do tyłu i do przodu. Zbliżamy się do końca. Tutaj jest ta nitka, końcówka. Kładziemy tu i próbujemy ją przyszyć do skarpetki, do tego brzegu. Tutaj łapiemy, żeby dwa końce były razem. A tutaj tak na okrążkę z 2-3 razy przyczepimy tą nitkę i możemy również ją obciąć, żeby nie obcinać, bo Wam wtedy wyjdzie. Tutaj obetniecie, wam się rozpruć może.
Ja tutaj mam wełnę owczą. To jest owcza wełna, ta druga jest sztuczna, jakaś poliakryl czy coś. Zawsze daję jedną taką owczą, żeby była też ciepła. Ona daje wtedy tą ciepłotę skarpetce. Ta druga po to, żeby się nie zbiegło nam czy coś. I teraz tutaj również obcinamy. Przekładamy na drugą stronę. I skarpetka już jest. Tak ona wygląda. Tutaj może tak położę. Tu. Tutaj jest ta pięta, tu jest to szycie. A więc szycie jest tutaj po środku, ale ja myślę, że w niczym nie przeszkadza. I proszę zobaczyć.